Odcinek położony w Bedlnie i Sworzycach do tej pory był polną drogą, która przez większość pór roku była trudna w użytkowaniu. Jest to odcinek ważny dla mieszkańców tych miejscowości, ponieważ jest to alternatywa dla ruchliwej drogi wojewódzkiej, by dostać się do szkoły lub kościoła. W miniony czwartek władze gminy Końskie symbolicznym wbiciem łopaty rozpoczęły prace dotyczące budowy drogi. Ukończenie prac planowane jest na styczeń dwa tysiące dwudziestego roku.
Jeżeli ta droga miała mieć sens, to tylko, tylko upatruję go w tym, że ma służyć ludziom. A ponieważ będzie bezpiecznym skrótem, pomijającym bardzo ruchliwą drogę krajową, drogę wojewódzką biegnącą przez, przez Grabków i przez Kopaniny, no to bezpieczeństwo w ruchu dążących do Bedlna, w tym do przyszłej szkoły, bo ona jest tutaj w tle niezwykle ważna, to jest coś, co uzyskamy dodatkowo. Czyli nie tylko komfort, nie tylko wygoda, ale i wzrost bezpieczeństwa.
Władze gminy Końskiej z burmistrzem na czele odziani w kaski ochronne oraz kamizelki odblaskowe wzięli łopaty oraz, symbolizując rozpoczęcie prac, wbili je w ulicę. Symbol ten był bardzo ważny dla mieszkańców Bedlna i Sworzyc. Spytaliśmy Krzysztofa Obratańskiego także o użytkowość drogi przed przebudową.
Do tej pory była to droga gruntowa wyjeżdżona między polami, używana była jako, jako skrót, ale ponieważ była to droga gruntowa, więc ona miała swoje y, naturalne, związane z rodzajem nawierzchni i z porami roku ograniczenia, czyli y, po pierwsze nie było wcale z niej łatwo korzystać, zwłaszcza zimą, wiosną i jesienią, kiedy były ulewy albo była tutaj gruda. A po drugie, no cóż, ani tempo przemieszczania się, ani walory użytkowe nie dawały podstaw do komfortu. Przebudowa nawierzchni, przebudowa całej tej drogi no, spowoduje, że możliwość korzystania będzie diametralnie inna.
W swoim imieniu i w imieniu mieszkańców, tak samo Bedlna, jak i Sworzyc, bardzo serdecznie chciałam podziękować za taką inwestycję, bo inicjatywa była oczywiście z naszej strony, ze strony mieszkańców jak najbardziej. No zawsze brakowało tych pieniążków. Znalazły się i bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Ta droga będzie łączyła, będzie takim łącznikiem do szkoły, która powstaje tutaj u nas w Bedlnie.
Koszt całkowity budowy drogi to ponad sześćset pięćdziesiąt tysięcy złotych, natomiast wysokość dofinansowania z Funduszu Dróg Samorządowych wynosi sześćdziesiąt procent, czyli niemal czterysta tysięcy złotych. Prac nad drogą podjął się Zakład Budowlano-Drogowy Dukt z siedzibą we Włoszczowej. Według umowy gminy z wykonawcą odcinek ma wynosić ponad półtora kilometra długości i pięć metrów szerokości, a pobocze ma być wykonane z kruszywa. Termin realizacji drogi przypada na styczeń dwa tysiące dwudziestego roku.